Panie docencie, a czy leczymy skutecznie?
To jest bardzo ważne pytanie. Okazuje się, że nie do końca. Okazuje się, że ten pierwszy okres szpitalny leczenia za pomocą stentów, bypassów mamy opanowany perfekcyjnie. I nasz kraj od wielu, wielu lat jest w czołówce, jeżeli chodzi o leczenie zawałów serca. Jeżeli chodzi o farmakoterapię i minimalizowanie ryzyka sercowo-naczyniowego, czyli ryzyka zgonu i tych wszystkich zdarzeń, czyli jak zawał, udar czy rewaskularyzacja w przyszłości, w tym temacie mamy wiele do zrobienia. Otóż, jeżeli jeszcze leczenie przeciwpłytkowe, czyli leczenie podwójną terapią przeciwpłytkową, zazwyczaj jest to aspiryna plus drugi lek przeciwpłytkowy, to wychodzi nam nieźle. Pacjent rozumie tą sytuację i w dużej mierze większość tych pacjentów te leki stosuje. Tak, leczenie tymi pozostałymi tabletkami przebiega różnie. Dość prosto jest nam przeprowadzić leczenie nadciśnienia, ponieważ jeżeli pacjent ma ciśnienie 180, to on to będzie odczuwał i będzie się źle czuł, będzie podenerwowany. Więc te leki też pacjenci przyjmują. Jeżeli chodzi o leczenie cholesterolu, to jest to trudny temat, ponieważ zazwyczaj pacjent nie odczuwa tego, że ma tego cholesterolu za dużo. I tu się pojawia bardzo ważny problem i bardzo ważny temat, ponieważ my wiemy w tej chwili, że w tej grupie pacjentów, szczególnie po zawałach, czyli tych pacjentów wysokiego ryzyka, leczenie jest nieskuteczne. Leczenie hipercholesterolemii jest nieskuteczne. Wiemy, że tylko 1/3 pacjentów osiąga cele terapeutyczne. Jeżeli chodzi o nowe wytyczne, które nam pokazują, że powinniśmy ten cholesterol zły, czyli cholesterol LDL, sprowadzić do jak najniższych wartości, to nawet 18% tych pacjentów tylko osiąga ten cel. A z drugiej strony wiemy, że ci pacjenci, stosując te leki, są w stanie zmniejszyć swoje ryzyko sercowo-naczyniowe, ryzyko zgonu, zawału, udaru i rewaskularyzacji nawet o 40 kilka procent. W związku z tym to leczenie jest bardzo dla nich ważne. A że tego nie odczuwają i że często mają różne informacje na ten temat od różnych osób, nie są pewni co do tego, dlatego musimy zarówno tych pacjentów, jak i lekarzy non-stop edukować.